A gdyby jak Chopin umieć szept zagrać, co wpada wiatr, na pięciolinie nut strumień przelać za kluczem od tak, słyszeć w c-molach, Des-durach walce mazurki śnić o blaskach jezior i górach, by chwilę później tam być. Gdy Chopin grał, to każdy stał oczarowany i zasłuchany, gdy dłońmi wbiegł na biały brzeg pełen klawiszy. Czy ty to słyszysz?